Witam wszystkich bardzo serdecznie, mam na imię Ola i zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będę otwierała prezenty z dnia drugiego oraz dnia trzeciego. Zostałam upomniana przez Małgosię Gierszewską, że nie zadałam żadnego pytania w ostatnim odcinku, dlatego dzisiaj spieszę nadrobić to faux pas i chciałam Wam zadać takie pytanie, może bardziej opisowe, mianowicie jak Wam minął ten rok, z czego jesteście zadowolone, co Wam się udało, a co niestety nie poszło tak, jak chciałyście.
No i oczywiście każdy, kto weźmie udział w zabawie, odpowie na wszystkie pytania, będzie brał udział w losowaniu jakiejś fajnej e, nagrody. A teraz specjalnie dla Sysi świeczka.
Ta świeczka może taka do końca nie jest świąteczna, bo to jest świeczka kawowa, ale pięknie pachnie i to jest świeczka, którą dostałam od dziewczyn na sabacie. Także bardzo Wam dziewczyny, Asia, Monika, Agnieszka, bardzo Wam serdecznie dziękuję. To jest świeczuszka od Was. Dobra, dalej to muszę posprzątać, bo tu sobie bałaganu narobiłam. I otwieramy dzisiaj dzień drugi i dzień trzeci. Może ja zacznę od kalendarza, bo tutaj będę otwierała tylko drugi dzień. Dlatego, że ten kalendarz adwentowy, ja Wam chyba jeszcze o tym nie mówiłam, ten kalendarz adwentowy, on jest, on ma dwanaście okienek. Także tutaj należy otwierać co drugi dzień. I akurat mamy, otwor-, otworzyłyśmy pierwszego dnia, otworzymy, otwieramy zatem trzeciego dnia, potem otworzymy piątego dnia. Chyba dobrze to sobie wymyśliłam. No chyba tak. No i tak co drugi dzień będziemy po prostu otwierać. Ja tutaj, słuchajcie, odkryłam, że tu są takie <laughs> specjalne przygotowane miejsca, żeby paluszek wsadzić i pociągnąć. I mamy dzień drugi. Dobrze. Znaczy dzień drugi, no drugie okienko. To i to. Dobra. To i to.
I zobaczmy, co tam w drugim okienku wymyślono. No tu już widzę, że Emma Ball. <laughs> Pudełeczko z owieczkami, świetne. Ja akurat mam takie pudełeczko, więc pewnie komuś go podaruję. Emma Ball. No i tu jest... O, też Emma Ball. Akurat takiego nie mam. Świetne. Okej. Aha. Nie, no świetne to pudełko. Ups, świetne to pudełko jest. Je można sobie zmniejszyć, ale wtedy wzór <laughs> straci na wyglądzie. Czyli to są takie a, trzy pudełeczka. Znajdźmy tą tej owcy może twarz. O, może to było tak. Dobra. Świetna. Emma Ball puszeczki. Bardzo fajne. Ja to lubię takie gadżety, więc mnie to się podoba. E, tą puszeczkę akurat posiadam, dokładnie taką samą, więc pewnie komuś podaruję, ale tutaj mam takie śliczne puszeczki z Emmy Ball. I to było w okienku drugim. A teraz tutaj nasza paczuszka od Kasi. To zaczynamy od dnia drugiego. Dnia drugiego. To są moje poduszeczki świąteczne. Akurat była okazja, żeby je wyciągnąć. <laughs> One się tak w sumie fajnie komponują z tymi naturalnymi torebkami. I oglądamy dzień drugi w kalendarzu YouTube'owym. Mamy dwie, dwa cukiereczki i o, igiełki z Kochany. Igiełki z Kochany. To są takie igły do szycia. Fajnie. Zawsze się przydadzą. Więc mamy igiełki z Kochany i cukierki w tym drugim dniu. I w trzecim. I w trzecim. O, tu dalej coś zapakowane. No i oczywiście dwa cukiereczki. <laughs> Tak. I co to jest? Czyżby wosk? Czyżby wosk?
A, czy to jest wosk, czy to jest po prostu a, pudełeczko? Zobaczmy. O, czekajcie, ja to spróbuję otworzyć. Tak, pudełeczko. Nie wiem, czy to nie jest z Sajou. O, fajne takie. Nie, Reflets de Soie. O, Reflets de Soie. No i takie dostałam puzyreczko. Super. Bardzo fajne. Czyli mamy igiełki, pudełeczko i czekoladki.
Wszystkie prezenty cudne i bardzo dziękuję.
No i to na tyle, kochani. Dzisiaj będzie króciutki odcinek. Widzimy się szóstego grudnia i wtedy pewnie zrobię taki troszeczkę dłuższy odcinek, bo jeszcze pokażę Wam jeden mystery box, który zamówiłam, który do mnie doszedł i powiem Wam parę słów, czy jestem z niego zadowolona, czy też nie. Dobra, słuchajcie, oglądajcie u dziewczyn, zapraszam na wszystkie kanały. Dziewczyny pokazują paczki, jest ekscytująco, świątecznie. Bawmy się wspaniale i do zobaczenia. Trzymajcie się, buziaczki, pa, pa.